Zapraszam Państwa na odcinek poświęcony klientowi Java. Szybki przegląd wybranych funkcji oraz podsumowanie dotychczasowych odcinków. Na dole naszego ELO widzimy wstążkę z poszczególnymi widokami, które dobieramy sobie według upodobania. Co muszę zrobić, aby przypiąć tutaj kafelek? Wybieram kafelek, prawy przycisk, przypnij do paska nawigacji. Gotowe. Kolejną ważną zaletą ELO jest wyszukiwanie, które bardzo dobrze jest filtrować poprzez dostępne tutaj filtry. Można dodać je z tej listy, te, których potrzebujemy, aby zwiększyć trafialność w wyniku naszego wyszukiwania. To wyszukiwanie jest ustawione na pełnotekstowe, ma szukać w feedzie, ma szukać w metadanych i we wszystkich polach. Spróbujmy wyszukać ELO. Jest to fraza, której szukam bardzo często i chcę teraz zapisać to wyszukiwanie, żeby nie musiała wpisywać go za każdym razem. Szukaj, zapisz wyszukiwanie, dodaj nowe wyszukiwanie ulubione, zostawię tę samą nazwę ELO, OK. Ulubione wyszukiwanie znajduje się teraz na stronie startowej jako kafelek. Przejdźmy na chwilę do repozytorium, aby zobaczyć funkcję przy dokumencie. Mamy dowolność, jeżeli chodzi o widok dokumentu. Możemy widzieć go wraz z metadanymi, z feedem lub wybierając po prostu inne opcje podglądu. Przy dokumencie znajdują się narzędzia do współpracy: fiszki, karteczki, markery, zakreślacze, feed, w którym informujemy innych o postępach, zmianach, prośbach. Możemy tutaj użyć add i wybierając z listy grupy lub poszczególne osoby, do których kierujemy post, możemy używać również hasztagi, ograniczać widoczność do osób bezpośrednio zainteresowanych. Wróćmy na chwilę do ekranu startowego profilu Seana Robertsa. Edycja profilu i tutaj mamy miejsce na szczegółowe informacje na temat właściciela tego konta. Pracownik może sam edytować wszystkie dane o sobie, a tutaj możemy dodać zdjęcie za pomocą drag and drop lub wczytać je ze zdjęć z urządzenia. Kolejną ciekawą sprawą jest wstążka u góry. Ulubione to zbiór pozycji, które dobieramy sobie indywidualnie. Tak jak nazwa wskazuje, ulubione, czyli te, które używamy często, chcemy mieć je zawsze pod ręką.
Funkcje w pozostałych zakładkach wstążki kompletowane są tematycznie. Oraz ulubiona funkcja przez wielu, czyli funkcja przeszukaj funkcję. Wyszukam jedną z przykładowych funkcji. Prawy przycisk, przypnij do ulubionych. Ta pozycja pojawi się teraz zawsze w zakładce ulubione. Możemy ją również odpiąć, kiedy będziemy tego chcieli. W poprzednich filmach pokazywałam już zmianę ustawień do poszczególnych kafelek. Od kolorystyki po symbol grafiki do rozpoznania tego kafelka, wielkość. Każdy kafelek możemy w ten sposób dopasowywać sobie oddzielnie. A co pojawia się w tym miejscu na ekranie startowym? Wyszukujemy przykładowy dokument. Jak widzimy, w strukturze naszego archiwum możemy przechowywać w nim każdy rodzaj dokumentu, czy to będzie PDF, zdjęcia, tak jak tutaj widzimy, czy tak jak w tym folderze różne rodzaje. Wszystkie te dokumenty ELO przyjmie bez żadnego problemu. Wybiorę przykładowy dokument i zadziałam przy nim w feedzie. Napiszę wiadomość do kolegi z pracy. Potrzebuję aktualne dane do tej ulotki. Wpisuję add i wybieram z listy pracownika, do którego kieruję wiadomość. Utworzył się post. Przeloguję się na profil pana Adriana i już na wstępie na ekranie startowym wyświetla mi się wiadomość od innego pracownika. Klikając w tą wiadomość, ELO bezpośrednio przenosi mnie do dokumentu, o którym mowa. Mogę dopisać mu obok w feedzie lub wrócić do ekranu startowego i tam dodać wiadomość. Kiedy mamy tutaj dużo wpisów, możemy je filtrować według swoich potrzeb. Pod samym postem dostępne są opcje zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco co do tego dokumentu. Możemy go oznaczyć jako ważny lub po prostu usunąć, jeżeli jest dla nas już nieaktualny. Od razu tutaj dopiszę odpowiedź, że do końca tego tygodnia zadanie będzie wykonane. Utwórz.
W pracy nad dokumentami potrzebne nam są zakładki ze wstążki, których dany użytkownik potrzebuje do codziennej pracy. Ich ilość jest konfigurowalna dla każdego użytkownika indywidualnie, w zależności od tego, jakimi modułami ELO dysponuje, czego potrzebuje w pracy i jak wyglądają jego codzienne zadania. A zamiast przeszukiwania zakładek możemy oczywiście skorzystać z przeszukania funkcji. Praca pod ELO musi być dla użytkownika łatwa i intuicyjna, bo tylko w taki sposób można czerpać przyjemność z korzystania z platformy, jaką jest ELO ECM Suite.